8 marca w Schodni odbyło się niezwykłe spotkanie, które przeniosło uczestniczki w świat dawnych śląskich tradycji. W salce przy kościele kobiety zebrały się, by wspólnie drzeć pierze, tak jak robiły to ich matki i babcie.
Dzisiaj mamy darcie pierza. Organizujemy je już po raz trzeci. Tak się akurat dzisiaj fajnie złączyło z darcie pierza z Dniem Kobiet. Nasze stowarzyszenie z jednym z takich głównych celi ma właśnie promowanie tradycji. I jedną z takich tradycji jest właśnie już zanikające darcie pierza. Dlatego postanowiliśmy organizować taką inicjatywę każdego roku.
Przy wspólnym stole zasiadły trzy pokolenia: babcie, matki i wnuczki, dzieląc się historiami i wspomnieniami. Dla starszych pań był to powrót do czasów młodości, dla młodszych okazja do nauki o rodzinnych tradycjach.
Wszyscy siedzą i są przed sobą garnki i biorą pierze i skubają.
Jasne. I co z tego pierza później będzie robione?
Można zrobić misia.
Fajne jest to, że można się spotkać z koleżankami i że można skubać pierze.
Żeśmy byli dziećmi, to w każdym domu chodziło się i skubało się pierze. To są takie wspomnienia z dzieciństwa. A teraz przychodzę z moimi wnukami, żeby też zobaczyły, co się robi z tym pierzem.
Młodzież nie wie, jak to było kiedyś. Kiedyś w każdym domu były gęsi, były kury, były kaczki. W tej chwili nie. No, może z reklam gdzieś coś widzą, nie ma. No, wieś wsią, ale wytracać nie ma tego już. Także wydaje mi się, że o, tutaj jesteśmy, tu babcie, które przyszły, są ze swoimi córkami i są ze swoimi wnuczkami już.
Nie zabrakło wesołych przyśpiewek, kolacji, słodkiego poczęstunku i tortu. Na przybyłe panie czekały również prezenty. Śmiech i rozmowy wypełniały salę.